Wędkuję już od dobrych 2 godzin. Przepraszam za hałas, ale z tej strony mam koparki, z tej strony mam koparki. Jest głośno, ale najważniejsze, że biorą ryby. Za sandaczem nie rzucałem zbyt długo, tylko dwie ostrogi. Głównie machałem na klenia, szatiza oczywiście. I tu mam takie nowe gumki na ten sezon. Zobaczymy, czy się sprawdzą. Nic się nie działo, ustawiłem się w miejscu takim okoniowym, także wziąłem swoją nową okoniówkę do ręki. Świetny kij, naprawdę polecam. Pięknie czuć brania, fajnie mi leży w dłoni. No coś pięknego, no nie wiem, czy <laughs> przy tych okoniach tutaj nie zostanę cały dzień, ale miałem troszeczkę jigować, miałem zobaczyć za zaboleniem, ale tak mi się spodobało łowienie tutaj i na ten kij, że nie <laughs> wiem, czy do końca dnia nie będę łowił tylko tych okoni. Ale myślę, że za boleniem też wyskoczę, tutaj porzucam, chociaż nie widać ich, nie słyszałem ataków, ale myślę, że gdzieś tutaj w pobliżu będą się kręcić. Ale przydzwonił. Zobaczcie, sandaczek nieduży. <laughs> Uciekaj. Ale trzepie łbem, będzie garbus. Będzie dobry garb. O, ale śliczny. <laughs> Jaka zabawa to jest, ja pierdzielę. Fajne okonie. Może na razie je wsadzę w podbierak. Ale przygrzmocił w kanibala. Jednak ten różowy spisuje się naprawdę dobrze. No, puknął. Jest! Kolejny, ten ładniejszy. Uuu. Ten fajny. Ale piękny. Winda do góry. Pięknie wciągnął. Tutaj stoją przede mną. A zobaczcie.
Jest. Byłem pewny, że tych ryb nie połowię bardzo długo, a jednak zobaczcie, jest sreberko. Wybaczcie za hałasy, ale no tutaj dwie koparki, barka jeszcze za mną płynie. Jest naprawdę głośno. Zmienimy na... To jest szybszy nurt. Trochę mi wywala tą dziesiątkę. Założymy sobie ósemkę. Jest! O, ale przywalił! Ale to było piękne. I spina. Aj, fajny był. Już z hamulca wyjeżdżał. Mógł być pod 70. Kurde, patrzcie, kolejny. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie wierzę. Jest też dobra ryba. A, jest. Mam go. Mam go. <laughs> Pięknie. Co tu się dzieje? Dobra. Mamy go. Miałem tutaj 5 brań. Wcześniej wyholowałem tego jednego. Wróciłem tutaj na te miejsce, jednak one tutaj stoją. Zobaczcie, 64 tego zmierzyłem. Fajny już taki gruby. Dobra ryba. Dzisiaj głównie przyjechałem po bolenie właśnie. No i się udało, no już jest dobrze, naprawdę. Sporo wyjść, dwie ryby wyjęte. Ale myślę, że jeszcze coś wyjedzie tutaj.
Ale strzelił! Poprawił! Co tu się dzieje? Piękna sprawa. Też dobry kaban. O, bateria padła. Chciałem umyć <laughs> bolka, ale tak tutaj prąd napierał, że mi uciekł z podbieraka. 67 cm. Chwilę się pokazał, później wskoczył tu do pontonu. Uderzył, poprawił. Piękna sprawa. Już myślałem, że nie wyjedzie nic z tego miejsca, rzucam, rzucam, ale jednak jeszcze tutaj stoją. Jest! Ale kabon! Co on tak grzecznie idzie? Co? Co? <laughs> Co on zrobi? <laughs> Jaki cwaniak. Patrzcie, jaki skoczny. Ale grubas, jasny gwint. Fajnie już nabite. No, nie ucieknij mi tylko ty. Czwarty bolo z tego samego miejsca. Też dobra rapa, taka z 6, 5. Ten taki chyba najszerszy z tych wszystkich. Do wody. Piękny dzień.